Do mnie wszyscy z biurka! Nie boimy się os. Dzisiaj w dzisiejszym odcinku przeszkadzają nam osy w nagrywaniu. Ale to co? My nagramy, tak?
Nadia.
Dzisiaj robimy wyzwania na hajs, czyli każdy sobie losuje wyzwanie i jak zrobi, to zarabia siano, ok? Tak, a jak wy nie zrobicie, to dajecie mi stówę. A wy zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał i w sumie dla widzów też możemy stówę dać. Ej, dla widzów też damy stówę, tak że będzie konkurs, ale to o tym powiem wam później.
Mogę też być widzem i dostać tą stówę?
No to musisz wziąć udział w konkursie. Ty będziesz miał szansę wygrać dzisiaj więcej, Wika. Albo i nie, albo i nie.
Zobaczymy.
Justek, za te stópy w końcu za mandat się odbijesz.
O, bez kitu. Może dzisiaj w końcu ja zarobię na...
Jeśli ktoś nie widział tego odcinka, to macie tutaj w ankiecie na górze.
Sprawdzajcie, no właśnie, sprawdzajcie odcinek z autem, gdzie dostałem...
Kozak film. Justek zniszczył tego swojego Yarisa.
Dasz mi powiedzieć? Masz może, masz kamerę, stary.
Dobra, daj.
On mi nic nie da powiedzieć, to mój kanał. Dobra, zaczynajmy. Losujemy, losujemy. Kto pierwszy?
Ja. I patrz to. I to będzie zrób półka.
Jedno wziąłeś, jedno?
No, traf okienko. Wariant pierwszy, jedna próba 30 ziko. Wariant drugi, trzy próby. Nie. Czemu to jest wariant trzeci, a nie ma drugiego?
No może mi się pomyliło, sorry.
Żeś na odwrót to napisał.
To przepraszam.
No to jednak wariant drugi i trzy próby.
Albo miało, bo... Jak trzy próby?
No normalnie napisałeś wariant trzeci.
Ale nie, dobra, bo odwrotnie miało być. Miało być wariant drugi, trzy próby.
Dobra.
No masz okienko, wtedy nie trafiłeś.
Tak, no.
Trzeci, czyli drugi, czyli trzy próby.
Drugi.
Zadyszkę, tak?
Tak, w końcu.
Tomek jaki nie trafi.
No bo no wtedy ustawiliśmy to i nie trafił 10 razy.
No, nie.
Trafi?
Ej, a są jakieś łatwe wyzwania dla mnie?
Są takie wyzwania, że...
Zrób 3 kapki.
Są takie.
Okej.
Czekaj, buta zawiążę.
Przecież nie umiesz wiązać buta, daj się tu napęka, stary, i będziesz to miał już na mecz. Bo dzisiaj też jest mecz, ale prezesa nie wiadomo, czy będzie prezes, ale jak będzie, to może przegrają na bank.
Dobra, tak. Jak trafię, to będę, jak nie trafię, to nie będę.
Czyli masz trzy próby od teraz, tak?
Tak. Czyli mogę się spóźnić 3 minuty.
Czy on tego nie trafi na bank? Nie ma! Jezu, ale się już wystraszyłem, że on to trafi! Ty, naprawdę blisko prezes, naprawdę nice. Dwie próby. Słońce wyszło, słuchajcie, słońce wyszło na trzeci strzał prezesa, to znaczy, że może trafić. Prezes! Dajcie mu jakiś doping. Dobrze, o to chodzi, nie wspieramy.
No odsuń się, bo tamto próbuję.
A w tamto? Nie. Poprzeczka ratuje. Za poprzeczkę mogę ci dać jeszcze jedną próbę, ale to wyjątkowo teraz. Jak teraz trafisz poprzeczkę, to już koniec.
No i tak jest blisko. Ja bym nic...
Ja bym nic.
Ja bym po ziemi kopnęła, więc...
Są takie dwa wyzwania specjalnie dla ciebie, takie, że na przykład, że na starcie już wygrywasz na przykład, nie?
Kopnij po ziemi.
Ej, ale nie ma tak, że jak nie trafię w to limbo, bo nie mogę w sensie nie w to, tylko po prostu w okienko.
Jak trafisz w tą szparę, prezes, tutaj, tu, to okej, to git, nie?
Nice.
Wika, jak ty się stresujesz?
Ja trzymam kciuki po prostu.
Prezes, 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 prezes. No nic.
Daj jeszcze raz.
Nie.
No daj.
Nie.
No i patrz, teraz trafia.
No i pa, i poleciał.
Teraz ja, teraz ja, teraz ja. Kolejne wyzwanie. Pokaż tą rękę.
Nie pokazuj tego.
No pokaż.
Nie.
No przecież tak jak na meczu będziesz, to będzie wiadomo, czemu nie stoisz, to będziemy musiał to pokazać.
No to tam pokażę.
Dobra. Czyli Nadia pokaże wam rękę na meczu, dlaczego nie może stać. Dopiero zobaczycie to na meczu. Także subskrybujcie kanał, oglądajcie dla meczu. Nadia, Nadia, Nadia losuje wyzwanie. I to jest
Nie, nie, nie.
Wejdź do
sam na sam.
A z kim?
śmietnika i poczekaj na szambiarkę.
Dobra, to jest sam na sam i to teraz schowaj to, bo to jest jak druga osoba wylosuje to samo, to z nią walczysz. Tomek czy kamień papier grajcie.
Dawaj, Tomek. No, dawaj, Tomek.
Nie bój się WIKA, nie bój się WIKA, no.
I on sam na sam, zężycie.
O kurde, jakby sam na sam trafił.
Sam na sam.
Sam na sam.
Uuu, no i szybkie sam na sam.
Mogę się już poddać?
Nie.
Tomek kontra Nadia zagrają w pannę. I mają wariant. Ty nie umiesz pisać tych wariantów. Jest wariant pierwszy, wariant pierwszy.
A, sorry.
<laughs>
<laughs> Przepraszam.
Wariant pierwszy, wygrana na siatę, 3 dyszki.
Wariant pierwszy, <laughs> wygrana na punkty.
Wygrana na punkty 10 zł.
Czyli wygrany zgarnia albo trzy dyszki jak założy siatę, albo dyszkę jak wygrana bramki. Zaczynajmy. Prezes, ty jesteś tutaj trenerem Tomka, powiedz mu kilka rad, jak on ma grać z Nadią.
Po prostu trzyma tym bramki.
Posłuchaj. Nie, po prostu patrz. Robisz takie coś, nie? Ona na ciebie biegnie.
Ale nie rozwalaj bramki.
Biegnie, ty zapierdalasz bramkę.
Bramki nie rozwalaj, patrz, robisz takie coś, nie? To jest łatwe, nie? Ona ma piłkę, nie? I tylko
Nie, nie ma faul. To
piłką.
To faul.
jest faul.
Z bar.
To jest faul. To jest faul. Ty jesteś bar.
Nie.
Ty jesteś bar.
No nie, z bara.
W każdej ekipie musi być taki wektor, co nie? U nich to prezes.
No, no, bez kitu. A ty Nadia, jakie masz rady dla Wiki?
Ja nie słucham.
<laughs> Ja powiedziałam, żeby mnie nie słuchała.
A, dobrze, dobrze. To też jest jakaś rada w sumie. Nie psuj tego! Czemu ty, Nadia, jesteś pijana? Oficjalne info. Nadia jest pijana.
Graj.
Start! I rozpoczęli, ruszyli. Piłka dla Nadii. Wika tam coś kombinuje, ucieka przed ustami. Czy to była siata? Nie, nie było siaty.
Ej, Tomek, ja mam takie...
Nie było siaty, bo była piłka z pierwszej. Oj, oj, prawie 1-0. Dawaj, Nadia, on jest cienki.
Chodź.
Moja jest.
Idź stąd!
Nie no, jest prezes.
Co? Nie, nie możesz tobie podawać.
No cicho, no Jezu, jak zwykle spieprzył zabawę.
Oj! Aj, nie ma. What the hell?
Było, było.
Siata? Siata była?
No.
A, bo ja patrzyłem na bramkę.
Jezu.
Jezu, czyli Tomek wygrałeś na siatę?
Yeah! Wygrałem siatę.
I z prezesem się dzielisz na pół, no bo on ci...
Tak, no to ja trener 50%.
Bo na pół, nie? No bo on ci powiedział jak.
Pozdrawiam FNMSZ.
Kogo?
FNMSZ.
Ty jakie deale robią ty? Ty też tak się będziesz... Ej, jakby Nadia wygrała, to też byś się podzieliła z Wiką?
Nie.
<laughs> Nieźle. Wiki wyzwanie w dzisiejszym odcinku to...
Do kosza.
O, to trudne.
Pomylił?
Kop do kosza i mam wariant 1 i wariant 3.
Znowu pomylił.
No.
Jedna próba 5 dych, dwie próby 20.
Nie, trzy próby, bo on po prostu na odwrót pisze.
A, trzy próby 20.
Pokaż, pokaż. Tak.
Już tak po prostu nie umie pisać.
Przepraszam. Czyli co wybierasz? Jaki wariant?
Jedną.
Czekaj, jak podejdę pod kosz, to powiem.
Dobrze. Jest spora odległość, jakby nie patrzeć, z tej linii, nie? Czyli co, wariant 1, tam ile było? 5 dych chyba, tak?
Ale ona ma krzywą nogę, ona nie trafi.
Nie, nie, tego nie biorę.
Lepiej mieć krzywą nogę niż twarz.
Aha.
No ten drugi. Trzy próby.
Czyli 3 próby.
A ty uważaj na twarz.
To...
Jezus, ona ma lepsze wykopy niż Nadia na boisku.
A ja, Wika, to mi się wydaje, że musisz troszkę delikatniej, nie? To zrobić.
No, ja byłam pewna, że to nie doleci, wiesz, i dlatego. Nie ma szans.
Idź za tą idź.
No to musisz...
Ja ci...
<laughs>
Wika, to musisz tak delikatnie do góry, to musi być parabola, wiesz, o co chodzi?
Tak.
Trzecia próba.
Źle uderzyłam.
Ajaj. Źle uderzyłaś. Dobra, jest twoje wyzwanie. Kolejne to.
Stanie na piłce, 1 sekunda, 1 sekunda.
O.
Do dupy.
O, Wika wydmuszą.
Ja bym tu, kurde, z 5 dych wygrała.
Prezes.
Ale mogę sobie zacząć od tamtąd? Bo ja tak nie wskoczę, bo ja się wypieprzę.
Jak od tam? Nie, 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 no nie.
No ale nie, no patrz, w sensie no, że ten, że tylko wchodzenie, a nie tego.
Nie ma prezes, no. Nie ma Nie ma wchodzenia. Ile ty masz?
Ja tak się wywalę.
Ja co mnie to?
Kurna.
Dobra, prezes. Który wariant wybierasz?
To nie było chyba.
No nie było.
Dobra, dobrze, sprytnie, no
Niziołek.
Zobacz tak.
No a normalnie staniesz?
No tak.
To pokaż, trzymaj go, Tomek.
Chodź tu, niziołek. Rejzon.
Stańcie obok niego. Ty wszyscy w ogóle nie ustoisz. Ale trafiło.
Trafiło na...
No, ale trafiło idealne wyzwanie,
No nie.
Korki dlatego.
żeby hajsu nie dać.
Ja korki.
Na boso?
No, będzie lepiej.
Dla mnie, poczekaj.
No, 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 no. Raz, dwa, no trzy złote byś wygrała, no. Wika, no a pokaż ty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Ale ona ma dobre buty, nie?
Ona umie.
Właśnie w korkach się lepiej stoi.
Nie?
Nie.
Wika już by dyszkę wygrała, nie? Już. Wika by po stówę leciała w czymś takim. Czemu ty tego nie wylosowałaś?
No nie wiem.
<laughs> Tam.
Okej.
3, 4, start. O kurde, ale stoi. Ale jedzie. Ja pierdzielę. Rekord świata to jest, aj.
Ile?
7.
7 złotych wygrał go.
Co? Przecież to było więcej na pewno.
Przecież to było, ej nie, no przecież Wika, oszukałaś, on stał chyba...
7, 8.
No dobra, to dycha.
On stał... Tak, stuwa.
8 max. Żal, to była moja konkurencja.
8 złotych, prezes dla ciebie.
I Nadi.
Zaokrągliłem cię w górę, zadowolony?
No powiedzmy.
Haj się zgadza. O, będziesz miał ze dwa lody ekipy.
Już są na dwa masterki.
Tak, jak myślisz?
Nadix Football. Nadix Football, twoje losowanie. Proszę bardzo. Przeczytaj ładnie.
Boję się.
O kurde, najlepsze wyzwanie ma.
Jakie?
Ja pierdzielę.
Różne pręty?
Ile ustoisz na trawie, tyle dostajesz pieniędzy.
Masz tak, masz 3 strzały. Jak trafisz jeden słupek, wygrywasz złotówkę. Jak trafisz obydwa słupki, wygrywasz dyszkę. Jak trafisz obydwa słupki poprzeczkę, to stówę wygrywasz.
Ej, to ja to chcę.
Dobrze, to ja tego nie chciałam.
Ja bym to wygrał. Wiesz, że ja bym to wygrał, stary?
No stary, ty byś wygrał wszystko, nie? Jak ty byś miał te sekundy stanie na piłce, to byś mnie?
No tak. Tak, no tak.
Żal!
Ej!
Co celujesz najpierw, Nadia?
Troszeczkę.
Poprzeczkę? Nieźle.
Aj.
Aj. A jeszcze może masz szansę na dyszkę.
No ej!
Jeszcze masz szansę na złotówkę.
Na złotóweczkę, nie?
Na złotóweczkę. Grosz do grosza zbierze się kokosz. Ej, jakbyś trafiła dwa słupki, to masz dyszkę cały czas.
No nie, tu jest.
Dole, wejdź w ogóle.
Weź ej. Nadia? Ej, Nadia, ale przyznaj, ty w innych odcinkach tyle hajsu zgarnęłaś, że jak dzisiaj oddasz ten hajs innym, że jak dzisiaj odda Wice albo Tomkowi,
Ta, no mi na pewno.
jeszcze dla ciebie zostało. Tomek i teraz dla ciebie. Twoje wyzwanie, Tomek, to!
Żonglerka piłeczką.
O nie, zgarnę to swoje. Żonglerka piłeczką do ping-ponga, jedno odbicie.
2 złote.
Żonglerka piłeczką do ping-ponga. Jedno odbicie, 2 złote.
Ja mogę to zrobić.
Ej, prezes by wszystko mógł zrobić, oprócz tego, co to on nie ma.
No.
Dobra, jak jesteś gotowy, to zacznij po prostu. Raz, dwa, dwa.
4 złote.
No ja... No o co chodzi w tym odcinku, że kto losuje dla kogo? Ty rozumiesz, prezes?
No ja nie wiem, kto to wylosował.
No Tomek, no jak on to robi, to on to wylosował. Czego ty nie rozumiesz?
No nie, on już miał chyba dwa wyzwania.
Nie, no miał jedno. Jedno, ja nie ma, patrz, nie ma podglądania, nie ma, ej Wika! Nie ma podglądania.
Dobra,
Odsuń się.
No.
a czemu jedna próba tylko?
A co to jest? Ja nie wiem, co to jest.
Karny Justkowi.
A, karny Justkowi.
Przecież to jest takie łatwe, że ty on bronić nie umie.
Mało, kurde. Mało!
Mało więcej! To jest twoja jedyna szansa, żeby zarobić hajs w tym odcinku. Jesteś gotowa?
Nie.
Nie będę się rzucał w okna, okej?
Nie trafię w okno.
Dobra.
Ty jesteś głupi!
Dawaj!
Kurde, jak trafiła ty! Nawet jakby nie świrował i stał, to bez szans. Tomasz Messi zrobił wtedy dwie żonglerki, tak?
Tak.
4 zł. Nadia dzisiaj czyste konto, niestety.
No.
Niestety, ale to nic się nie dzieje, nie?
No.
Po prostu faworyzowanie prezesa tutaj jest na tym kanale.
Dlaczego? I coś, w co nie wierzyłem, że może się wydarzyć. Czyli Wika wygrywa pieniądze na tym kanale, słuchajcie. W końcu.
Esa. Jak to nie wierzysz? A na prezent dla ciebie to znaczy na prezent dla siebie to też wygrywałam pieniądze.
Kiedy? Dobra, także zostawiacie łapeczki w górę, subskrybujcie kanał. A, no i konkurs do was, do wygrania stówka właśnie jest. Napiszcie w komentarzu jakieś kolejne wyzwanie na hajs dla nas tutaj. I o, jak napiszesz, nawet Wika jak napisze, widzicie, Wika jak napisze i jak wylosujemy jedną osobę, której wyślemy stówkę na konto, także... Czyli tak, musicie napisać wyzwanie w komentarzu, zostawić łapkę w górę, subskrybować kanał z dzwoneczkiem, no i to tyle. Trzymajcie się, elo!